Założycie się, że, że mi flika w***ie?
Nie być.
Ale, ej, ale co on kurwa sprawdza w ogóle?
Nie, Merghani. Dzinold. Wypierdalasz z B.
Ty chyba jesteś... O kurwa mać!
Mówią, że skiny nie grają. Jak widać, to prawda.
Ej, ile to kurwa trzeba strzelać? To gówno jebane.
Ale przynajmniej cieszy oko, dlatego na C S G O Skins możesz zdobyć skiny dzięki codziennej darmowej skrzyni. A nuż, może dzięki niej będziesz wymachiwać takim pięknym butterflyem. Dodatkowo co jakiś czas na stronie pojawiają się eventy oraz konkursy, gdzie możesz zdobyć kozackie przedmioty. Movementu może ci nie poprawił, ale przynajmniej będziesz miał się czym chwalić kolegom.
O!
A jeżeli ci to nie wystarczy, to możesz również toczyć bitwy z innymi graczami i zdobyć jeszcze więcej skinów. Dzięki funkcji Exchanger wymienisz je wszystkie na przedmiot, który cię interesuje. Z kodem MOSKITO otrzymasz darmowe dwa złote oraz plus dziesięć procent do depozytu.
Ja gram B.
No i
Ty chyba grasz,
O, no
a teraz jednak
kurwa.
i, no i przegramy we czterech.
czterech gra.
Wyjazd na A, nie grasz B.
Dobra, idę shorta, idę shorta.
Dobra, to ja idę sam na, idę sam na, spoko.
Wyjazd na...
Nie grasz B, Shelly.
Haha, chyba sobie żartujesz kurwa teraz.
Chłopie, żeby grać na B, trzeba mieć minimum pięć pal sprawnych palców w prawej dłoni, kurwa.
Dwa, chłopie. To, że ty grasz kurwa chłopie
Jak się w lewej ręce.
Chłopie.
połamaną łapą, to ja nic nie poradzę, no.
Uuu.
Uuu.
Patrz, kurwa, prosi, prosika, kurwa.
Apsy, apsy, apsy.
Wiem, wiem, wiem.
Prosik influencerek.
E, short.
Apsy, apsy. Pomóż.
Shelly, dobrze jesteś, bo ja to już się wyjebałem.
Shelly!
Nice. Super.
Jeszcze jeden.
Nice.
No i tyle. Nie, Merghani. Dzinold. Wypierdalasz z B.
Ty chyba jesteś pierdolnięty, ty wypierdalasz. Ty wypierdalasz.
Wypierdalasz z B.
No skillu.
I ja tam gram. Ja tam kurwa gram.
Najgorszy kurwa gra tam, gdzie mu reszta poje, idź na kona graj. On się kurwa nie nadajesz.
Już.
Ty chyba jesteś...
Poszedł. Poszedł.
Kurwa Shelly, nie fikaj, bo zaraz dostałeś na one v one baty jak skurwysyn.
Poszedł. Bo... E! E! Kurwa.
Widziałeś wczoraj, jak, jak Najman mówił baczność?
Ta, ta. Pikuj Shelly, kurwa, prosiku.
Uważaj, uważaj, jesteś sam H M jak coś. Dojedź ich.
S.
Nice.
Jeden był w y, picie.
Apsy jeden.
Olms.
Kebab!
Boiler może być.
Ja zjebałem drugi mid.
Kebab!
No.
Zjadłem zupę cebulową, ty.
Ja dlatego gram B, Shelly.
Da się Shelly zrobić w Thermomixie cebulową?
Taką.
Tak, da się. Daj mi emkę.
Jak powiesz A?
Daj mi emkę.
Nie.
Ej, kupiłem broń. Halo, M K leży, Shelly, tu, na dole.
Rampa jest. Dobrze.
Shelly se nawet przycelować nie musi, dobrze Kuba mu pomaga.
Obity do zera jeden. I apsy.
Nice.
Nice.
Oni mieli fulla?
Super. Ta.
Ta, ta.
Fula, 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 no. Ale sobie mielimy.
Nie miałeś być w Stanach? Jestem w Stanach. Gramy z Kubą ze Stanów.
W Stanach... W Stanach upośledzenia jesteś chyba, kurwa.
To chyba ty kurwa i twój skill w C S-ie.
Mhm.
Ty kurwa zasiłek
O.
Rel.
powinieneś dostawać, powinieneś wody wysyłać kurwa do, do tego, do urzędu.
No, to zobaczymy, kurwa.
Z pięć stówek ci powinni dawać kurwa. I my jeszcze powinniśmy mieć dotację na ciebie.
Chyba tobie, tobie, po, tobie powinni, kurwa, dawać pięć stówek.
Jak ty kurwa cały czas zamykasz ty.
No dobra.
Ja zasmokowałem, stój.
Jest Digger mid.
Dobra, dobra. Skrócić apsy?
Drugi.
Możesz skrócić, no.
Leży jeden.
Super.
Kurwa jaka jazda.
Jeszcze jeden apsy.
Wyskoczy, chyba jeden skoczył.
Kurwa, co on? Ej, ale co on? Prawo, prawo, Kuba. A nie, lewo.
No i prawo.
W piochu, w piochu, bomba w piochu.
Nice.
Ej, weź się kałacha.
Dobrze, Shelly.
Będzie mi tu pierdolił jakiś dzinold, kurczę, chłopie, ja się nadaję do tarcia chrzanu.
Ty się, ty się nadajesz do tarcia chrzanu.
Ty, ty, ty się nadajesz do, dryl, do
Rzuć mi, rzuć mi Kuba A W.
Nawet nie wiem, czy do tarcia chrzanu się nie nadajesz.
drylowania wiśni, kurwa. Ty się nadajesz do
A wupkę, A wupkę.
Kurwa.
drylowania wiśni.
Ty się
Na,
A wupkę, A
nadajesz do
na
wupkę.
kurwa wyciągania kurwa pestek z arbuza.
drylownicę, kurwa. Mhm.
Ja nie wiem, czy dałbym ci kurwa buta zawiązać.
Tak, kurwa. Ja srana to
Jak
A W P.
twoje p***a, kurwa.
ty kurwa, jak ty nie dajesz se kurwa rady z niczym. Jeszcze się rewanżu kurwa z bandurą obsrałeś. Boiler nam wyjdzie jak chuj.
A Shelly jak zwykle nie pomaga.
Mam pakę.
Jeszcze flesza rzucił.
To schowaj. Trzy. Leży, wiedziałem, że tu wyjdzie kurwa pizda.
Dobra. Dobra. Ładnie.
Nice.
Dobra, kurwa, już przestań pierdolić.
Masz kurwa obiad codziennie za storkę, kurwa, chodzisz po restauracjach i pytasz kurwa na Chmielnej, czy która cię wpuści za storkę.
Tak. Tak. Ja takie napiwki zostawiam, że ty byś się wstydził, kurwa.
Ta, ty na piwki
Ty na piłki
Bo ja słyszałem, ja
zostawiasz.
Shelly, proszę.
Ty na piwki, kurwa, ty dusi groszu jebany.
słyszałem, kurwa. No. Tak, kurwa.
Ty kurwa na piwki, ty żeś widział.
Kurwa, zasłaniacie mi.
Trafisz se kurwa?
Ja pierdolę.
Zajebał pakę kurwa, bo Shelly się patrzy kurwa w cip.
Zajebał pakę. Porzucacie te granaty jak debile jebane, kurwa.
No.
Biegaj, Shelly.
Bo nam mecz rozpierdalasz znowu.
Ja mam low H P teraz przez ciebie, kurwa.
Mid wyszedł Shelly, mid Shelly!
Tak, ty kurwa.
U mnie k***a.
Zaraz Kenja, z Kenja sticka Shelly będziesz ten i tyle no.
Idzie do mnie. U mnie jest, u mnie jest, u mnie, u mnie, u mnie.
Nie wiem gdzie on idzie.
O! Cofa się teraz do drzwi czerwonych.
Brawo.
Czerwone drzwi.
Założycie się, że mi, że mi flika w***ie?
Nie być.
Patrz.
Nie ma szans.
Wyjebę mu.
Co plecami do ciebie będzie.
Ja zjebę.
To nie masz co plantować nawet.
Ej, ale co on kurwa sprawdza w ogóle?
Jeszcze jeden.
B.
O kurwa, wupa, jebana. Czemu kurwa?
Pomagam, Junior.
Idę, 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 bo widzę bombę.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden tam jest. Za wupą.
Ładnie.
Nie wyjeb się, super.
Dobrze.
Poczekaj za nim.
Rzeźniczak, kurwa.
Puść mnie kurwa. Idzie. Nice.
Hmm.
Weź A W P.
Łatwo.
Jedzie ci, wyjeżdża.
Obity.
Ale jesteś wolny, Merghani, kurwa.
Do longa?
A, shorta do shorta jeden.
Patrzyłem do lewej jak coś, wiesz? I się prawie go...
No.
Jakbyś go nie zabił, to ja bym go zabił.
Kurwa!
No i jeszcze tam jak ja jestem wolny, powodzenia.
Jebany kurwa syndrom Pongowskiego.
Ej, zobacz sobie konto tego pierwszego, nie?
Kurwy małej z zakolami, no. Ej.
Dobra, masz te ikony są kasztany w chuj. Może być raz B.
Ja cofnę do B od razu.
Cofnij, cofnij, no.
Zajebiście.
Idzie drugi. Przed wapsy.
Jeszcze, jeszcze mi.
Czekaj, czekaj, H M. Jest chyba bolier.
Trzy digle trzeba wyjebać.
Nice.
Dłużej też.
Nie no, Kuba, nie ściągaj zbyt kurwa myśli, no.
I w głowę.
Się na tym B?
Ta, chyba jedynki słyszałeś. No właśnie.
Nie, chyba.
Gdzie?
O, widzisz? Jak ktoś ci wysyła donata pięć złotych, a ty mówisz wypierdalaj gnojarzu jebany.
Czysty mid.
No to jakby ci, napi- jakby ci dał pięć złotych, ci napisał k***a, takie rzeczy, to też bym mu powiedział, spierdalaj.
Nie, ja, ja mówię dziękuję, wysyłaj debilu dalej.
Aha.
No.
No.
No to dobra, ja mówię mu dziękuję śmieciu jebany.
<laughs>
Bo dla mnie taki gość jest śmieciem jebanym.
Boiler.
Minus.
Nice.
Tak.
W się.
Dwa! Te dual berety!
W się.
Apsy, apsy! Nice.
Nice, plant, plant, plant.
No i chuj. Po głowie.
Weź, zajmij shorta.
Mid.
Biblia, jeden Biblia.
Mid jeden.
Biblia po głowie.
Nie po głowie. Nie słuchajcie Szel Sheliego. On się opioidów nażarł.
No jest long, to nie jest po głowie. I short chyba, short.
Short.
A pierdolę.
No idiot jebany w pizdę. Idiota.
Lewo. Nie!
Nie!
Nice!
Jest!
Ja dole!
Kurwa.
Nejda dali. Biegnij no, tu jest dziura! No właśnie o to chodzi.
Kurwa, Kira!
Biegnij, kurwa, dziadu jebany!
Kurwa. Fajnie.
Mówię.
Wszystko, plancie.
C T.
Plancie, plancie.
Wyszedł ze smoka!
Patrzcie trójki mi. Ruinie.
Też sobie siedzieć i patrz po cichutku. No to dobrze, po cichutku możesz siedzieć.
Dziękuję bardzo, dobra.
Daj mu was.
Tam. Minąłem się z nim. C T ruina.
Dobra, jest rozjebane.
Ej, dobra, jestem debilem. Ruina zero, ruina zero. Ty.
Dwóch jest, spokojnie, dwóch jest.
Ej, od shorta jeszcze. Banan.
Czas. Zero ma. Free fire. Brawo.
Było.
Dobrze, me...
Ale mi się...
Merghani.
Tryb przeligi mi się włączył przez chwilę.
Nice, Shelly. Chodźcie pod B, pod B, pod B.
Kurwa, ten co.
Gońcie żerka, gońcie żerka, Shelly. I daj Shelly'emu wejść pierwszy, bo ma jedenaście H P.
Tak.
To go.
C T trójki, trójki, kurwa, trójki, wiedźcie na niego, bo on was nie zabije czterech.
Gdzie A W P? No dalej, no chwilę, kurwa, no to wiecie teraz, Shelly.
Strzeli, strzeli wiedź.
Swajcył, swajcył.
No kurwa.
To dawać ogień.
Shelly, czekaj!
Mm,
Kurwa.
No to wie. Ej, weź bombę gość.
Ja dole,
Nie,
No jak mam wziąć bombę, jak
kurwa ma.
nie da rady, nie, bez jest przecież.
bomba jest ciepła?
To my ten idziemy.
Chodź, Bruno.
Chodź, chodź, chodź.
Ja wyjebię snajpera.
Zabijaj go.
Ciemnia snajper.
Ciemnia, znaczy ruiny, ruiny.
Tak.
No i ruiny, ostatnie ruiny.
Ruiny last. Weźcie pakę i nice.
Tak.
Super.
Shelly kurwa grał dobrze, już zamyka jak zwykle, kurwa, ja dole.
Dobra.
Ech. No to dla ciebie to robię.
Jeszcze.
Apsy.
Jest to palak.
Nie podnoszę.
Je mnie pies.
Minus apsy.
Zegar minus, jest dwóch minus,
Idę, do, idę w apsy, idę po bombę i w apsy.
A, idę, ja też idę do.
jest dwóch zak minus, chodźcie.
Idę.
Plantuj Biblię.
Leży.
Plantuj. Short, short przyszedł, short!
No wyszedł, wyszedł faktycznie.
Puść mnie, Kuba. Nice.
Dobra.
Kładę.
Plantujcie to.
Czekaj, palę galę sobie.
No.
Brawo.
Bo wychodzi awka cały czas.
Jest chyba jakaś komenda, to dodali teraz w
Jest, ale
Jest, jest, C
tym.
nie wiem jaka, kurwa.
L Bob, coś tam, kurwa. Kurwa, ja się blokuje na tym małym Inferno, nie mogę wejść. Wyskoczył. No i mi wyjebał digla, no szyny, skurny.
Leży B.
Rzucam smoke C T.
Czekaj, nie, nie, ja mam kurwa pyka no!
Ale.
Dobra, dobra, dobra.
Ruina już.
Ruina.
Nice.
Śmiecie co pikują, jeszcze jeden chyba.
Tak.
Gdzie?
Shelly!
Pies jebany z digielkiem na plus W, takie k***y społeczniaki.
Czemu się nazywa?
Pa. W końcu mam widzów, którzy mnie bronią na czacie, ale fajnie.
O, to chyba moderator się szykuje nowy.
Nie, nie, to nie moderator. Ale ogólnie dużo jest, dużo widzów pisze, broni mnie.
No kurwa mać!
Czy wy jesteście upośledzeni? Dobra, dwóch A minus, chodźcie.
Chodźcie, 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 chodźcie.
Obity jeden, a jeszcze nie.
Rzucam za fleszy, za, za plecy flash.
Na blisko będzie merghani.
Palaka ma.
Oj, ci w dupę pyka ty!
No co kurwo, nie widziałeś go!
No nie, bo chciałem skoczyć za ściankę, kurwa. Tam jest sobie spalili, kurwa, frajerze.
Mam raka?
W apsach jest. Cofnął?
Nie ma go.
To czekaj, Dawid, razem pikniemy.
Poczekajmy, oni podejdą, bo zaraz ich skusi pi...
Do lewej jest.
No faktycznie.
A W P.
Oj.
Myślałem, że ten smok nie będzie tak sięgał daleko.
Nice. Ja podchodzę.
Jest w, w, w piochu, w piochu, w piochu.
Gdzie piach?
A, dwóch tu już jest.
Gdzie piach?
Lo, y, long, dwóch long.
O!
Biblia long, Biblia long, Biblia long.
Plantuj, plantuj, spróbuj zaplantować. Jestem w apsach, jestem w apsach.
Nice, jeszcze long, jeszcze long.
Jeden.
Long obity.
Nice.
Go.
Jeden na jeden.
Idź, idź do, ga idź do gali, idź do gali.
One v one.
Brawo!
Nice.